Pytanie zadaje pan poseł Piotr Tomański, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze. Przez prawie pół wieku ze względu na odkrycia Łukaszewicza byliśmy światową potęgą naftową. Na przykład na Podkarpacie przyjeżdżali nafciarze z Ameryki, Rosji, Imperium Brytyjskiego, by podpatrywać metody destylacji i wydobycia ropy naftowej. Czy mamy szansę na odzyskanie dawnej świetności? Myślę, że nie. Jak wynika z danych statystycznych, krajowe złoża naftowe wystarczają na pokrycie tylko około czterech procent zapotrzebowania krajowego. Znacznie lepiej stoimy z gazem. Mamy stosunkowo duże zasoby, dwieście sześćdziesiąt złóż gazu, z których wydobywamy cztery przecinek dwie dziesiąte miliarda sześciennego, co pokrywa jedną trzecią zapotrzebowania. W odróżnieniu od ropy są szanse na odnowienie krajowej bazy zasobowej gazu ziemnego i utrzymanie wysokiego poziomu wydobycia pokrywającego w połowie nasze zapotrzebowanie przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W związku z tym należałoby moim zdaniem usunąć wszelkie bariery, które wydłużają proces od wydania koncesji poszukiwawczej do momentu wydobycia gazu. W tej chwili trwa to w wersji optymistycznej siedem lat. Wydłużyć czas eksploatacji, tak zwanej eksploatacji próbnej, do na przykład pięciu lat, co umożliwiłoby nieprzerwaną eksploatację. Dziś jest to dwa lata i w tym czasie przedsiębiorstwo nie zdąży zgodnie z prawem uruchomić kopalni. Złagodzić tryb opiniowania wniosków koncesyjnych dla koncesji poszukiwawczej przez organy wojewody. Uprościć procedury dla wprowadzenia inwestycji liniowych, infrastruktura, gazociągi, wzorem na przykład ustawy o autostradach. Wyłączyć konieczność sporządzania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego dla zmiany przeznaczenia gruntów z leśnych na potrzeby właśnie budowy gazociągów i kopalni. W związku z tym pytam, czy nie należałoby uznać za najlepszym środkiem, za najlepszy środek zapewniający bezpieczeństwo energetyczne kraju, między innymi inwestowanie w poszukiwanie nowych złóż i rozbudowę podziemnych magazynów. Dzięki nowym odkryciom możliwa stałaby się tak pożądana dywersyfikacja zaopatrzenia w oparciu o krajowe zasoby. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.